Ekologia staje się coraz bardziej popularna. Na drogach widzimy coraz więcej samochodów elektrycznych i hybrydowych. Co Kutnianie sądzą o elektrycznych samochodach i czy wymieniliby spalinowy na elektryczny? O tym w naszej sondzie. Co sądzi Pani o samochodach elektrycznych?
Uważam, że są bardzo w porządku. Przynajmniej troszeczkę będzie czystsze powietrze, uważam, u nas. Powinno być więcej tego. I w Kutnie przede wszystkim powinny być.
Samochody elektryczne to niewątpliwie przyszłość motoryzacji i kierunek, w którym będą zmierzać te samochody. Jest to niewątpliwie coś bardzo dobrego, które samochody elektryczne będą pomagać nam w walce o środowisko. Aczkolwiek myślę, że trzeba tutaj się zastanowić nad słusznością tego pomysłu w naszym kraju.
Dobry pomysł.
Na pewno będą droższe, tak? Bo to będą nowe samochody.
Myślę, że to jest coś dobrego, bo zawsze dla świata y, emisja tych spalin jest mniejsza. Wiadomo, elektryczne, inaczej to wszystko y, funkcjonuje.
Ja wiem, dobre są.
Gdyby miała Pani wybrać, to wybrałaby Pani spalinowy czy elektryczny?
Elektryczny. Bo lepszy dla środowiska.
Myślę, że na obecną chwilę w Polsce, gdzie większość energii powstaje tam z węgla, wybrałbym samochód spalinowy. Aczkolwiek jeśli to się zmieni, będą odnawialne źródła energii jako główny punkt wytwarzania energii, wtedy wybrałbym samochód elektryczny.
Elektryczne chyba bardziej.
Myślę, że elektryczny. Zdecydowanie tak. Przede wszystkim właśnie dlatego, że jest mniej spalin. Mam dzieci, więc chciałabym troszkę zadbać o tą naszą planetę, żeby było przyjemniej, żeby się żyło przyjemniej.
No elektryczny, no bo tak jak są autobusy, nie? No to elektryczne.